Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Reprezentacja Polski zmierzy się z reprezentacją Austrii.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Linetty nadal przy piłce, zbliża się do pola karnego. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony. Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli. Jeśli jest w formie, pewnie trafi nieraz.
Christoph Baumgartner. Doskonała piłka za obronę. Znakomicie wybronione. Brawo. Wrzuca w okolice 11 metra. To nie była dobra interwencja. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Pewna interwencja, brawo.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Dobrze zablokowany strzał. Cash. Linetty. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Piłka trafia do Sabitzera. Strzał, proszę Państwa! No, ale ostatecznie nie przysporzyło to kłopotów bramkarzowi. Z łatwością wyłapał tę piłkę. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Z piłką Robert Lewandowski. Jest Robert Lewandowski! Otwiera wynik spotkania. On jest po prostu niezawodny.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
No to mamy 1-0.
Die Nummer 9,
Laimer. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Interviews und mehr. Das alles gibt es auf unserer Webseite und in unseren Kanälen.
Podanie do Linettego.
Wir würden uns freuen, wenn Sie uns mal besuchen.
Jest strzał i blok w odpowiednim momencie. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. I czy będzie gol? Dobra, spokojna interwencja. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Piłka trafia do Sabitzera. Udanie interweniuje bramkarz.
Stawiają na krótkie rozegranie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Groźnie było. Sędzia nie miała tutaj wątpliwości. Dyktuje rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Czy wyrówna z karnego? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Co za nonszalancja. Wykonanie tego karnego w stylu słynnego Panenki. Lekka mierzona podcinka i bramkarz bez szans.
Mamy remis. 1-1. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Musi to strzelić teraz! Dobrze teraz reaguje bramkarz. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Centra w pole karne. Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę, a kibice... Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Celne, prostopadłe zagranie. Dobrze Wojciech Szczęsny, łatwa interwencja. Robert Lewandowski. Linetty. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Podanie do Linettego. Podanie do Zielińskiego. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Znakomicie zachował się w obronie. Przejął piłkę.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Strzał mocno niecelny. Szkoda. Może trzeba było jednak spróbować przyjąć, rozegrać.
Przy strzałach z woleja trzeba mieć naprawdę dużo wyczucia i przestrzeń i trzeba być skoncentrowanym. Tu tego moim zdaniem zabrakło.
Frankowski. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Strzela Lewandowski! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Teraz krótkie rozegranie. Lewandowski ma teraz piłkę. To się nazywa odpowiedź! Znowu prowadzą bramka!
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny, a Robert wpakował piłkę do bramki z najmniejszej odległości. On w takich sytuacjach nie zwykł się mylić.
Mamy teraz wynik 2-1. Laimer. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Frankowski. Świetna interwencja. Znowu mają piłkę. I teraz przy piłce Sabitzer. Niepotrzebna strata piłki. To już ostatnia prosta. Gospodarze muszą tylko dowieść ten rezultat do gwizdka. Jak to widzisz, Jacku?
To prawda, mam nadzieję, że nasi piłkarze zdają sobie sprawę, jak ważne jest teraz, żeby nie oddać pola rywalom. Biało-czerwoni muszą zachować koncentrację, żeby dowieść to zwycięstwo do końca.
Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Chorągiewka w górze. Spalony. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę.
Neu in der Partie, die Nummer 18, Karim Onisiwo.
Do końca zostało już tylko 5 minut. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Dobra decyzja sędzi. Zamierzała pozwolić grać dalej, ale w końcu uznała, że większą korzyść zespół odniesie z rzutu wolnego. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
I to by było na tyle, proszę Państwa. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców odnosi zwycięstwo.